Jak dziś pamiętam swoje pierwsze zawody cross country. Zabrałem ze sobą wtedy tak lipne gogle, że rozsypały się jeszcze zaraz przed startem. Ale myślę sobie, dobra, jadę bez gogli, co może pójść nie tak? No i trzydzieści sekund po starcie dostałem w ryj tyle piachu, że myślałem, że jadę kurwa w Dakarze, a nie na Lidze Południowego Podkarpacia. Wariacie, serio, wizja na zawodach cross country jest najważniejsza. Jeżeli chcesz mieć pewność, że na nadchodzących zawodach Bajamoto Series i na każdych innych dojedziesz pewnie, cało i zdrowo, musisz mieć dobre gogle i zrywki. A teraz na Bajamoto mamy dla Ciebie promocję. Do każdych gogli sto procent Airmatic i Scott Prospect zrywki masz gratis. Widzimy się na miejscu. Hej!